Najlepszy mój kumpel, bliski mi prawie jak brat. Znamy się od zawsze, od naszych najmłodszych wspólnych lat. Nie znoszę, gdy się kłócimy. Naprawdę pragnę to zmienić, lecz spójrzmy dziś w oczy prawdzie. To koniec naszej przyjaźni! Czy kiedykolwiek pokłóciliście się z najlepszym przyjacielem? Poczekajcie, moją historię wkrótce poznacie.
Nadchodzę!
<laughs> Dzięki, Winnie.
A?
<laughs> Pomarańcze?
Czy odmówiłbym przyjaciółce pomarańczy?
<laughs>
Słyszałaś, że właśnie ogłosili?
Szkolne przedstawienie, a widziałeś?
No pewnie! Na lunch znowu łososiowa niespodzianka! Nazwałbym to raczej bagienną niespodzianką. Wow, wow, wow. <laughs> Jeśli przetrwamy lunch, pójdziemy po południu na koncert?
Jasne, z chęcią.
Super! Do zobaczenia po szkole! <laughs>
No dobrze, to tak. W piątek obchodzimy dzień naszego gimnazjum i zaplanowaliśmy konkurs. Przygotujcie filmiki o tym, co uwielbiacie w naszej szkole, a możecie, no nie wiem, wygrać nagrodę!
Myślisz o tym samym, co ja?
Napiszemy piosenkę.
I nagramy do niej najlepszy teledysk na świecie!
Ubierzemy się identycznie, zatańczymy coś fajnego, założymy peruki i tiary i rolki i...
<laughs> Oddychaj, Switch.
O, dzięki. <laughs> To brzmi nieźle.
Jeśli mamy wygrać, zacznijmy pracować nad filmem już dzisiaj. Finał jest za 2 dni.
To idziemy na nasz koncert?
O, wybacz, Winnie, nie dam rady.
Co? Ale mówiłaś, że pójdziemy. Nie mogę iść sam.
Przepraszam, mamy ważny projekt. Ja i Switch musimy nagrać filmik.
To pomogę wam. Będę reżyserem.
Dobrze, pewnie.
To niezły pomysł.
<laughs> Switch! Ułożymy choreografię.
No jasne! Co powiesz na to? Tak.
Tak, to jest ekstra!
Ale ważniejsza będzie praca kamery. Najpierw kąt holenderski, 360 stopni.
To było naprawdę świetne, Switch. <laughs> Winston, nie interesuje nas praca kamery, tylko taniec.
Taniec? Jaki taniec?
Taniec w najlepszym teledysku pod Czekaj, co to jest?
Miło, że pytasz. Masz dość sięgania po papier toaletowy podczas każdej wizyty w toalecie? Zatem wypróbuj hełmopodajnik papieru 3000!
O!
Uwaga!
O! Nic mi nie jest!
Kis, nie mamy dzisiaj czasu na wygłupy. Cała szkoła zobaczy nasz filmik.
Chwila, moment. Zobaczy go cała szkoła? To całkiem sporo klientów.
O, wpadłam na świetny pomysł.
Karma to moja przyjaciółka.
Przykro mi, stary. Ach.
Czekajcie! Nadchodzę!
O!
<laughs> Wybacz, pomarańcza?
O, oddałam ją Switch.
Ha?
Była głodna.
Gryza?
<laughs> Jesteś niemożliwa. <laughs> Mam tyle świetnych pomysłów.
Cześć.
Nasze gimnazjum to naprawdę coś. Kochamy lekcje, przerwy, wszystkie...
Promocja ograniczona w czasie. To hełmopodajnik papieru 3000!
O! Kis, co ty wyprawiasz?
Nagrywam reklamę dla moich klientów z gimnazjum. O! O! Kup hełmopodajnik papieru! O! Już dziś! O!
Dobra, Winnie, jesteśmy gotowe, żeby nagrywać.
Tak, akcja.
Psst! Winston! Winston! Tu jestem! Ulala! Oto szczyt mody! Mua.
Nasze gimnazjum to naprawdę coś. Wspólna praca i zabawa to jest właśnie to!
Karma mówi, że nie obchodzi jej praca kamery.
Hełmopodajnik papieru. Oui, oui.
<laughs> No i to jest dobry filmik.
Nie, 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 stop! Aaaa!
<laughs>
Cięcie! <laughs>
Ukryjmy się!
Nie, czekajcie!
To było genialne!
Tak, nie wierzę, że nam się udało już za pierwszym razem. Prawda, Winstonie?
Tak, rewelacja.
Chcemy zobaczyć.
Psst, Winston!
<laughs> No i to jest dobry filmik. <laughs> Dziewczyny, to całkiem zabawne. Możemy nagrać was ponownie.
Tak serio, Winston? Nie możemy.
Nie wierzę, że popsułeś nam filmik!
Cóż, ja nie wierzę, że wymieniłaś mnie na nią!
Wow, wow, wow.
Nie rozumiesz, Switch. Przyjaźniliśmy się od dziecka. Teraz Karma olewa koncerty, ignoruje mnie i daje tobie moje pomarańcze.
Cóż, przynajmniej ona nie zepsułaby doszczętnie mojego filmiku.
Przynajmniej teraz filmik jest ciekawy.
O, dobra, skoro tak twierdzisz, to koniec naszej przyjaźni!
To koniec naszej przyjaźni!
No nie wierzę! To po prostu...
Kiedy do kibelka gnasz, swój hełmopodajnik masz.
Nie teraz, Kis.
Niech zgadnę. Gniewasz się na Winstona?
Oczywiście! Zepsuł mi mój filmik. Najgorszy przyjaciel na świecie.
Tak, ale ty i Switch go chyba w ogóle nie słuchałyście.
Co masz na myśli?
On chciał ci pomóc, a ty go olewałaś.
<laughs> Kis, nie masz pojęcia, o czym mówisz.
Może, ale może sama nie byłaś dobrą przyjaciółką.
Jak Winston śmiał zepsuć mój filmik? To znaczy nasz filmik. Mógł poczuć się zignorowany. Nie byłaś ostatnio najlepszą przyjaciółką, prawda? Nieważne, daj spokój, wszystko skończone. Co jest, Winstonie? Przecież powiedziałam, pomyśl, jak sama się zachowywałaś. Gdyby on tak robił, miałabyś go dosyć. Ale nie, to nie tak, bo wszystko było dobrze. A gdyby to ktoś ciebie tak olewał ciągle? Niech się zastanowię. Chcę przyjaźń odbudować i nie wiem, jak to zrobić. Stań w miejscu, oddech weź, pomyśl, jak on się czuje. Myśli, że olewam go, a jeśli tak, to mój wielki błąd. Warto spojrzeć z jego strony. Może czymś się poczuł bardzo urażony. Czas swe zmienić zachowanie. Zrozumieć jego postrzeganie. <gasps> Stracę najlepszego przyjaciela. O nie, co mam począć? Powiedzieć coś muszę. Jeśli nic nie zrobimy, to przyjaźń ta umrze. Już wiem, co muszę zrobić.
Wow! Wielkie brawa dla Chrisa i Crasha! Nie sądziłem, że w jednym filmiku można połączyć pasję sportową i muzyczną, ale wam się to udało!
Spokojnie, spokojnie, po kolei. Wystarczy dla was wszystkich.
Hej, widzieliście Winstona? Widziałaś go? Ach, gdzie on jest? Hej, to nasza piosenka. A to ja i Switch.
Nasze gimnazjum to naprawdę coś.
I nasz filmik. O co chodzi? Wspólna praca i zabawa to jest właśnie to!
Ja trochę to tylko poskładałem. Chcesz jabłuszko?
<laughs> Pomarańcze?
Przepraszam.
Ja,
ty, ale najpierw ty. Nie, najpierw ty.
Przepraszam, że cię olewałam, Winstonie. I bardzo przepraszam, że nie poszłam z tobą na koncert.
Przepraszam, że popsułem twój filmik. Myślę, że po prostu byłem zazdrosny o ciebie i Switch.
Oboje jesteście dla mnie ważni. To moja nowa przyjaciółka, a ty jesteś starym przyjacielem.
Masz rację. I wiem, że nie wszystko musimy robić razem.
Nie, ale to musimy zrobić razem.
Kupiłaś bilety na koncert? Karmo! Dziękuję.
Dogadaliście się już? Nie znoszę, jak się kłócicie. Kocham was oboje, jesteście moimi przyjaciółmi i...
Oddychaj, Switch.
Uff, dzięki.
Ależ to piękne. I teraz tylko za 29,99.
A konkurs zwyciężają? Switch, Winston, no i Karma! Super!
Najlepsi przyjaciele!
Dali radę, dali radę!
Winston, dalej Winston!
Gdy wspólnie działamy, zawsze radę damy, bo przyjaźń to skarb, dobrze, że ją mamy. Hej! Gdy wspólnie działamy, zawsze radę damy, bo przyjaźń to skarb, dobrze, że ją mamy.
Hej!